Cześć Wam. Moi drodzy, miałem przyjemność wziąć wczoraj udział w live'ie na kanale Wotore. No i oczywiście w głównej mierze zajęliśmy się tam walką, którą stoczę na Wotore 6 z Pawłem Jóźwiakiem. Padło wiele ciekawych pytań, ale również nie zabrakło pytań o Dorotę Bończyk. Dorotę Bończyk, a właściwie o konto Doroty Bończyk, które bardzo często udziela się w artykułach ze mną związanych albo w nagraniach wideo. No jest, no już, że tak powiem, no przeszło to już od kilku lat z fazy jakiegoś żartu do pewnego rodzaju zjawiska popkultury w polskim internecie. Ja przez długi czas nie wiedziałem, czy za tym kontem kryje się jakaś osoba chora, czy jakaś stalkerka, czy może jakieś konto fikcyjne, czy to jest po prostu konto fikcyjne. Po wczorajszym live'ie dostałem informację, że wszystko na to wskazuje, iż może to być Jacek Murański vel Dorota Bończyk. Za kontem Doroty Bończyk kryje się ponoć czarna postać internetu Jacek Murański. Ten sam Jacek Murański, który właśnie został pognany z trójmiejskich klubów sportu walki, tak jak kiedyś został pognany Trypała i Oświecimski. Oczywiście ja dużo w życiu widziałem, dużo słyszałem, ale po raz kolejny zostałem zaskoczony. No cóż, jaki jest to wielki łeb i przede wszystkim pusty łeb, wiedzą wszyscy, którzy mieli z nim styczność. Ale że posunie się do tego, by tworzyć fikcyjne konto Doroty Bończyk. No cóż, takie życie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Was i oby jak najmniej złych emocji związanych ze Starym Murańskim. Cześć!